Pet Simulator X, ale gdy zobaczę Axelolta, ten odcinek się skończy. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał i jedziemy, słuchajcie. Zaraz zaczynamy. Czy jest tu jakaś osoba, która będzie miała Axelolta? Tylko pytanie, kurka wodna, czy ja jestem w stanie coś takiego zdobyć? Jak one wyglądają w ogóle? To są wolfy. Tu jest Hellish Axolotl, dobra. To teraz tak, idziemy prawdopodobnie do Pixel Foresta i tam być może uda mi się kogoś znaleźć. Nie, tu nikogo nie ma, to może Pixel Value... O, jest ktoś. Dobra, zobaczmy sobie. Czy ty, mój drogi, masz tutaj jakieś... To jest co? To jest demon chyba, Pixel Demon złoty. Tu też. Tu też. Kurka, czyli nie mają axeloltów. <clears throat> Pytanie teraz, gdzie mam się udać, żeby znaleźć tych... Ej, tu jest, patrzcie, tu jest jakieś wejście do świata jakiegoś? Tak wygląda przynajmniej. Dobra. Moi drodzy, wejdźmy na shop teraz i udamy się prawdopodobnie do tej lokacji. O, Axelot. <coughs> No nie.